Czego jutra ten track jest jak autostrada płatno. Robimy kawałki, w których odnajdziesz drogę, a nie oddajemy wśród kawałka, choć to takie. Gdzie nie spojrzę, widzę bloki. Mundurowi na walkie-talkie patrolują bloki. Mój jest boli, bo oddałem go Chrystusowi. Uwaga, wszyscy skaczemy! Czasami czuję się jak nawigator, gdy wskazuję drogę dzieciakom. Prowadź mamo, ta nawigacja zaprowadzi nas do nieba. Wiesz, bo GPS zna. Wracam do żywy i wjeżdżam na osiedla. Lubię ten flavor, gdy jadę po Weź to głośniej, peace, peace. Uwaga! Kiedy ja mówię Jezus, wy mówicie Chrystus. Jezus! Jezus! Kiedy ja powiem pokój, wy powiecie dobro. Pokój! Pokój! Kiedy ja powiem mama, wy powiecie Polska. Mama! Mama! Kiedy ja powiem mama, wy powiecie Polska. Mama! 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 Cześć! Jak się czujesz? Fajnie? A chciałabyś popłynąć na ich rękach w powietrzu? Kto chce stage diving? Uwaga! Zdejmij ten śpiwór! Wyciągnijcie ręce, leci dziewczyna w górę! Leci! Gdy wskazuje drogę dzieciakom, prowadź mamo! Trzymajcie ją! Tylko ręce w powietrze! Nie upuśćcie jej! Do szyby i wjeżdżam na osiedla. Trzymaj ją, trzymaj! Trzymaj ją mocno, nie pozwól upaść! Tak jest! Dobra, byczki! Nara! No, muszę już iść. Naprawdę, bo wy jesteście zmęczeni. Wy jesteście zmęczeni. Ło, przyleciała do mnie! Trener. Widać nas? Jak ktoś nie widział, jak jesteśmy przystojni, to zobaczcie teraz. Pozdrowienia dla wszystkich smutasów z tyłu. Piękni jesteście, piękni jesteście miłością Boga. Dobra, wbijam na scenę zrobić ostatni numer, co? Już, dobra. Dziewczyna, schodzisz tędy i panowie cię grzecznie przeniosą tam dalej. A teraz mnie przenieście, panowie, bo jestem 140 kilo. Uwaga! Go. A, mówiłem, że byłem koszykarzem. Wdrapaj się.
Ale ładnie pachniecie. Naprawdę super perfumy, nie? Naprawdę nie przeżyję tego przez tydzień. Będę cały czas sobie przypominał wasz piękny zapach. Nie, na serio. Pachniecie miłością Boga. No to co, Kokotek, na finał! 3, 4, zróbcie halo! Ale już bez kitu ostatni numer, a potem widzimy się przy barierce. Wszyscy klaszczą w dłonie. Yeah!
Ziom, zara, zara, weź się przesadzaj, to twoja szafa się rozpadła, nic nie oznacza, to że nie masz ubrania, nie sprawia, że masz zakaz funkcjonowania, działa ci pralka.
Bracie, jeśli ktoś cię oceni przez pryzmat odzieży, nie otwieraj się przed nim, jest jak puszka Pandiora. Próżna i podła osoba zakompleksiona, która nie umie Nie ma wersów, ja mam Versace.
kochać.
Pamiętam, jak nosiłem jedną koszulę w kratę. Miałem przez to humory w kraty jak barbery. Wtedy nie miałem nic, co miało oryginalne Niestety to doprowadza do depresji, kiedy nie rozumiemy tej podstawowej kwestii materii.
metki.
To nie szata zdobi ludzi, nie świruj, jacy głowa, wiesz co ma?
Wierz mi, To bez znaczenia, co się ubiera.
Wszyscy!
Bez znaczenia, czy jest to tanie, Bez znaczenia, ważne, że jesteś
Hej! Hej! Logo LED, logo LED, szanuj mnie! Jeszcze nie widziałem, żeby bluza dała uśmiech, chyba że ha, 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 Ale puste, smutne, głupie, nudne.
ale numer.
Ludzie, macie wy wyczucie, co jest super. Super jest, gdy masz poczucie humoru, honoru i rytmu. Honoruj to, synu, i nie świruj. Teraz twoje życie, twój parkiet i rap muzyka we mnie zapominam.
To jest dla mnie.
Danse macabre, tańczę i chwalę Pana, to, że kocham Jezusa, nie oznacza, że chodzę.
Zadała.
Mam swój guideline, bo jestem Bożym dzieckiem, a ty globalista, to i to i to.
Tak wiele zmienię.
Nie jeżdżę Bentleyem, bo Bentleyem baby. I mam na sobie jedną metkę.
Made in serce.
I pewnie pochowają mnie w Jordanach, ale umrę i zmartwychwstanę. Naga prawda? Hej, hej! Co się ubierasz, bracie, bez znaczenia, czy jest to tanie, to bez znaczenia. Ważne,
że jesteś
Hej, logo LED, logo LED, szanuj mnie!
Na to jaki jestem.
Czy są tu jakieś dziewczyny? Okej, okej, a chłopaki są? Zrobimy małą bitwę na takie proste wokalizy, okej? Dziewczyny kontra chłopaki. Zaczynają dziewczyny. Dziewczyny z uczuciem, uwaga. To jest proste, lecimy tak, uwaga. Hej ja, hej ja, hej ja, hej. Hej ja, hej ja, hej ja, ho. Hej ja. Jeszcze raz. Hej ja.
Chłopaki! Heja, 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 hej!
Szymon, dawaj.
Heja, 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 ho! I teraz! Heja, heja, hej! Co? Heja, heja, ho!
To bez znaczenia, w co się ubierasz, bracie, bez znaczenia, czy jest to tanie, siostro, bez znaczenia. Ważne, że jesteś z nami.
Hej, logo LED, logo LED! Chwała niech będzie Bogu Najwyższemu. Dziękuję wam. Do zobaczenia za rok. Sprawdzajcie nasze social media. Pokój wam, ludzie!
I teraz. Małe pieski dwa chciały przejść przez rzeczkę.
Także słuchajcie, to jeszcze wielkie podziękowania dla Piotrka, dla Taua. Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy!